Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj y, chciałem przedstawić taką platformę, y, która y, służy przede wszystkim do nauki mm, tradingu, tak? Bo wiele osób się pyta, gdzie się uczyć i gdzie ja się uczę. Ja też się uczę cały czas, więc mm, taką dobrą platformą jest y, TradingView, które tutaj widzicie. I, i to jest bardzo ważna sprawa, aby po prostu taka platforma była w waszym mm, menu na swojej stronie internetowej, czy też na telefonie. Na telefonie ściągamy po prostu taką aplikację Google Play, wciskamy TradingView i ją po prostu ściągamy, aby móc tam działać. Ale żeby najpierw działać, trzeba zarejestrować takie konto i dzisiaj takie konto spróbujemy zarejestrować, pokazowe, w jaki sposób to zrobić. I tak jak widzicie, tu są produkty tej firmy, w jaki sposób tutaj działamy, wykresy różne, funkcje, proszę bardzo, różne opisy, akcje polskie macie Państwo tutaj, jakie ceny są, wszystko, nawet są też kryptowaluty, no normalna sprawa. Są też różne analizy, wykresy hmm, polskich tutaj hmm, traderów, czy też zagranicznych. Można sobie przeglądać, czytać, to żaden problem. Jest tutaj dosyć dużo tego, więc pewnie każdy z Państwa z tego skorzysta. Jeżeli już jesteśmy na tej stronie, więc to co powinniśmy zrobić, klikniemy na jeszcze raz tą ikonkę, jesteśmy z powrotem. Musimy dokonać rejestracji naszego konta. No i tutaj mamy możliwość wtedy tutaj zalogowania. Zarejestruj się. Więc tutaj klikamy zarejestruj się i, i wtedy jak klikniemy tutaj, wpiszemy e-mail. Tutaj należy wpisać e-mail. E-mail wpisaliśmy. Hmm, piekarz na giełdzie. Taki jest e-mail i teraz na dole trzeba po prostu wpisać tutaj swoje hasło. Po wpisaniu hasła, które jest tutaj szyfrowane, żeby nie było widać, trzeba kliknąć zapoznałem się i akceptuję tutaj te warunki. Jak chcecie, proszę bardzo przeczytać. I, i tutaj trzeba kliknąć, że nie jesteś robotem, tak? I teraz co robimy? Samochody osobowe szukamy, więc szukamy samochody osobowe. Gdzie jeszcze są? Tutaj, są tutaj i pyk, jedziemy. Tak, wszystko poprawnie, nie jesteś żadnym robotem ani botem. Załóż konto. No poszło. I klikamy piekarz na giełdzie razem. Musi wpisany e-mail, wszystko zgadza się, pykamy. I to znów nie poszło. Jeszcze raz spróbujemy.
Czyli napisaliśmy poprawnie tutaj nazwę. Zobaczymy, czy teraz pójdzie. Piekarz na giełdzie. Zaznaczam jeszcze raz tego bota. Pomiń. Hmm, schody. Klikamy jakieś tam schody. Dobrze, pójdziemy. I idziemy. Poszło. Czy chcemy zapamiętać hasło Piekarz na giełdzie? Nie chcemy. I jesteśmy już zarejestrowani. Teraz klikamy tutaj. Dokładnie trzeba wejść na stronę e-mail. Jesteśmy na swoim koncie. Klikamy tutaj e-mail. Przyszedł nam TradingView. Aktywuj konto. I klikamy tutaj aktywuj konto. Czyli po rejestracji trzeba wejść na swój e-mail, bo tam trzeba aktywować konto. I aktywujemy konto. Konto jest już aktywowane. Tutaj wybierzemy jakieś zdjęcie, więc trzeba sobie wybrać jakieś zdjęcie, które sobie tam chcecie. Ja tu mam siara na sto procent. Klikamy. No i dobrze, dodaliśmy tutaj to zdjęcie. I tu klikamy z boku i mamy tutaj już swoją nazwę Piekarz na giełdzie po, po dodaniu. I tu tam patrzymy tutaj, co mamy na tym koncie. Są produkty, nas będą interesować właśnie te wykresy. Możemy na początku prześledzić to całe swoje konto i popatrzeć, co tutaj się znajduje. Proszę bardzo, tu jest nasze konto tutaj w rogu, Piekarz na giełdzie. Możemy swój profil sobie sprawdzić i tak dalej. Ustawienie profilu, wyjdź. No i tutaj macie Państwo do ustawić swój profil. Możecie podać. Ja bym tutaj nic nie podawał poza e-mailem. Tutaj zdjęcie zostało ładnie wgrane. Awatar można sobie wgrać w każdej chwili. Prześlij zdjęcie lub usuń zdjęcie i, i wszystko. Na ten moment chyba z mojej strony to jest wszystko. Produkty tutaj macie stronę internetową, tak jak jest podana. Reklamy się tutaj nam włączają, rynki, wiadomości, brokerzy, więcej informacji na ten temat. Nas będą interesować produkty jako super, super wykresy. I na tym etapie dzisiaj zakończymy. Spróbujcie zarejestrować własne konto na, na tej platformie TradingView. Mam nadzieję, że Wam się to wszystko tutaj uda. I, i rozpoczynamy po prostu przygodę właśnie z tradingiem i z, z marketingiem, jeżeli chodzi o, o naukę i działanie w inwestowaniu na giełdzie. To są moje też początki, jak i Twoje. Postaramy się tutaj mm, zgłębić te informacje i wiadomości. Tutaj macie już dzisiaj podaną lekcję, jak działać, jak zarejestrować konto, więc y, proszę zrobić identycznie. Będziecie Państwo, y, myślę, że zadowoleni. Tu się wylogowujemy, wyloguj się, proszę bardzo, wyloguj się i automatycznie jesteśmy już wylogowani. Strona główna, wyjdź z tego. Powinniśmy wyjść. Troszeczkę mi internet muli. No i po wylogowaniu jesteśmy na tej stronie, na stronie TradingView. Najważniejsze, żeby na początku było P L, P L, TradingView. Tutaj trzeba sobie wyszukać język, tak? Tutaj macie język i jak klikniecie polski, to strona Wam się otworzy w języku polskim. Na ludzika klikasz, język i tutaj sobie szukasz polski i jest język polski nawet od razu na, na początku samym. Klikasz polski i automatycznie otwiera Ci się strona w języku polskim i już masz główne narzędzie, które jest używane przez traderów nie tylko w Polsce, a na całym świecie. Więc pozdrawiam, miłego dnia życzę. Do usłyszenia, do następnego nagrywania na kanale YouTube. Film powinien też znaleźć się na stronie Facebooka. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.